A to będzie ciężkie, pamiętam.
A, witamy, witamy was bardzo serdecznie. Z tej strony Rojo i jego żona.
Perla.
Witam cię serdecznie, kochanie. Gotowa na sianie rozpierdolu?
Gotowa, już sieję.
Haha, bardzo mnie to cieszy.
O, jakie...
Wow, z każdej strony trzeba uważać.
No. Takie szreki nas atakują. <laughs>
Takie dosyć nietypowa konstrukcja poziomu, prawda?
No.
Taka nie do końca otwarta. Ale spokojnie. Myślę, że powinniśmy dać radę.
Czekaj, czekaj. Jak żeby inaczej.
Ja ich tam walę już z dystansu, ale tam jest gościu z miniaczem, także trzeba go poczęstować granatami.
Ło, tu jakimiś laserami nas pociska.
Ha, ha, ha.
O nie, to mi się już skończyła ta fajna broń. To może coś tu sobie pozbieram jeszcze.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Czekaj.
Tu, Rojciu. Ale wracam tutaj na... Może coś w beczułkach będzie. Próbowałeś je rozwalać? Uuu, nie ma nic.
Wow. PERLA, czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi się znaleźć w ogóle, bo tak...
Pum, pum, pum. Słyszysz, jak strzelam?
Czekaj. A nie, to ja byłem. Dobra.
<laughs> Rojciu, no tu o, widzę, widzę cię, ja będę biegła za tobą.
Nie, a To biegnij. Tu jest jakaś piszczałka śmieszna. Ciekawe co to.
<laughs> Właśnie.
Wicked crocodile horn has been activated.
O, już wiesz na co. Na żabojady.
Tak, tylko że te zaboje, żabojady... Aha, one są moje, dobra. To dlaczego ktoś we mnie strzela?
Get rid of that evil I mean witch.
Pewnie ta brzydka baba Jaga.
Evil bitch!
She is
Trzeba...
Leci na ciebie?
ugly.
Ważne, że ty lecisz.
<laughs>
Evil bitch! Musimy dać sobie z nią radę.
Dobra, może sobie pozbierajmy tarczę.
Kurczę. Dokładnie. A, a, a.
I żyćko. Słyszysz? Rozdarta baba leci.
Leci, leci, spokojnie. A to taki boss myślisz? O, jesteś, dobra.
Nie, tam jakaś tylko... Ty masz jeszcze tą broń, mi się już skończyło. O, ona tu zaraz nas pociśnie.
A to jest kwestia amunicji, wiesz? Tu był taki plecak.
Ja już go wzięłam.
Dobra, no to nic, to chodźmy tak instynktownie, może tędy.
I już mam.
Czy nie tędy?
No kurczę, wiem, że tutaj jest, no naprawdę trzeba sobie się skupić, żeby wiedzieć, gdzie iść.
Tu jest szmata.
O Jezu, coś rozwaliłeś ją na drobny maczek.
Look, plasma rifle.
Dokładnie.
O, widziałeś to?
Plasma rifle!
You need a stronger weapon.
Uhu.
Dobra, ty idź po to, ja cię będę ochraniał.
Dobra, żebym ja jeszcze wiedziała, gdzie. Dobra, idę tutaj. Ej, ta czacha jeszcze leciała, widziałeś to?
Dobra, szelcy. Wow, no tak, to są jej chyba dystansowe ataki. Przynajmniej taka forma.
Aha.
Oni już naprawdę nie wiedzieli, co wymyśleć, jeśli chodzi o tych przeciwników.
<laughs>
Dobra, mam coś, co strasznie przypomina pukawę z Halo!
Czachy, o nie! Ej, ale one się tutaj normalnie na wszystkie strony.
Spokojnie, mam pukawkę z gry Halo!
Czacha na mnie leci.
Gdzie ty jesteś?
Granaty. No tu będzie nam się ciężko odnaleźć.
O, tam idzie jakieś wielkie, powolne bydle.
Tak? A słyszysz mnie? Gdzie strzelam, czy nie? Chodź do mnie.
Nie za bardzo. No pysiek.
Tu są brzydactwa.
Aaaa, nie wiem za bardzo, co się dzieje w ogóle.
<laughs> Kurde.
Nie trzymajmy się koło siebie, czekaj.
Dobra. Ale powiedziałeś, żebym szła, bo widziałeś, tam jest taka broń niebieska.
Dobra, chyba, dobra, widzę cię. Twój zgrabny tyłek, tak.
Tak?
Ale bez pustych przelotów, także sprzedaję kanapki z rozpierdolem każdemu zainteresowanemu.
O czym ty mówisz?
O tym, że powinnaś mieć wciśniętego nubloka.
<laughs> Ty już masz tą niebieską, gdzie ty ją wziąłeś, skubańcu?
No tam była, ona powinna być dostępna dla wszystkich.
Tam była. No dobrze, tam była, fajnie.
Co ja się zawsze we wszystkich grach się gubię na bagnach, także nie możesz mi mieć tego za złe.
No to jest akurat. Dobra, może sobie z tym poradzę. Rojciu, prowadź.
Dobra.
Jestem tuż za tobą.
Niezmiernie mnie to cieszy.
Ło, pociska.
Tu jest szmata.
Bieją.
Dobra, padła. Okej, chodźmy tam, tam jest jakiś przekaźnik. Dobra, jest saving. Idziemy chyba w dobrym kierunku. Weź sobie zbroję, tu jest.
Dobrze, wezmę.
<laughs>
Mam naboje do tej broni, a jej samej nie mam. Uhuhu! Tak, znowu wszystko! Totalny rozpierdziel. A kurwa, jeszcze teksańska masakra piłą mechaniczną.
Nie inaczej, skarbusiu. Twoje starania bycia luźną są zachwycające.
Szreku! Nie dam.
Ośle!
Nie ma osła, był Szreku. A to Rojo. <laughs> Ło!
Ammo pack, szmato, yeah!
Rojek.
Dobra.
Ej, czy oni muszą być z każdej strony?
Same flaki!
Flaki. No. Gdzie tu mina Roja? Zaraz ci pomogę.
Gdzie tu mi na perle?
No. Widzisz, jak to sobie ładnie umiemy poradzić.
Elegancko, a chleb kupiłaś?
<laughs>
To jakiś klucz trzeba zdobyć, a mam wrażenie, że go nie mamy. Tu coś jest.
A, ta pewnie coś się tam gdzieś znajdzie.
Jest, wajcha!
A bo!
Buzdygan zapomnienia, wajcha orgazmu.
Czy mi się daje, czy ona się odrodziła? <laughs>
Dobra.
Dobra, Rojo, co proponujesz?
Wpierdzielenie wajchy tam, gdzie jej miejsce. Zaraz to zrobię.
Tak, tam jeszcze szereku do nas leci, dobra. Czy wiesz już gdzie?
Wiem, wiem. Tyndrydyndyn będzie. Poważna chwila.
Idę popatrzeć.
Uuu, super, mega gała. A i koniec zabawy.
Aj, tanku, <laughs> byczuś.
Dobra, jeszcze jeden level. Co się będziemy?
No oczywiście, co się będziemy, jak najbardziej.
Ten wow!
O, mam! Uhu, popatrz, jaki kosmodrom! Musimy tam chyba wskoczyć.
Kosmodrom.
And get rid of all the mental scum on your way.
On nam pomaga, czy tam możemy w niego wejść? Bo zaraz będzie rozpierdziel.
No raczej wej.
Dobra, zbroja jest.
Nie, no to jest jakaś baba i ona do mnie strzela. Nie, może ją trzeba zabić i sobie tam wejść. Nie, a ja myślałam, że sobie tym, kurde, pojeżdżę.
Ale co, nie da się, kurczę, on nam tego nie da.
Nie, ja już to rozwaliłam. Znaczy może można by było, ale nie wiem.
Dobra, mam wrażenie, że jak rozwalimy te baby jagi,
No to co?
to się te wielkie wrota... Kurczę, co one takie mocne? Albo to ja taki ślepy?
No właśnie, bo one kuźwa wirują w każdą stronę.
Ta, to są latające szmaty. Wow!
O, ten jest konkretny.
Granaty.
Ej, bo jestem bardzo blisko niego, Rojciu. O, muszę się...
Dobra, tam masz apteczkę przecież. Tu.
No czekaj, czekaj. Gdzie on jest?
No już patrz, rozwaliłem go.
Rozwalony.
Granatami, mówiłem ci.
Aha. Ja pitałam.
<laughs> Pitłaś.
Pitłam, pitałam, kurde. Pitłam. <laughs>
Pitłaś, fufloku, ty.
Chyba tak.
O. A, ha, ha.
Tablety, zostaw mi coś.
O, masakra.
Żyćko. I jeszcze tablety. Bdzm, bdzm.
<laughs> Perla, coś ty brała. Za dużo ibupromu na ząbek chyba.
O, Rojciu, tu mam jakąś inną. O nie, co to jest?
O. Cerber szmato! Yeah.
Chyba ktoś mi kazał wziąć tą broń. O właśnie, tak, teraz power.
O, cóż to? Rocket Launcher.
Biegną pieski. Gdzie są?
Już niekoniecznie.
Słyszysz je?
No mniej więcej są za tobą.
O! Dzięki. O nie, i znowu to.
O, już nie.
Kuźwa, z nich się jeszcze pali. Nie no, ten, kto po prostu tworzył te postacie, miał wesoło, kurna.
Miał, miał.
<laughs>
Myślał, że kurde tapsy to tiktaki.
Co z tą trąbeczką? Bo ja widzę tam też. Nie wiem, czy mam po nią cisnąć. O, tam się coś rodzi.
What the fuck is going on here?
Nie wiem, chcę trąbkę. O nie, jest Dinuś, Rojo!
Dobra. Gdzie?
Dinusia?
O kurde.
Konkretny, ale padł.
Padła? Padł? Dobra, elegancko.
Tak, rozwaliła go Perla.
Bardzo dobrze.
Pocisnęła równo.
Bardzo pysznie.
Ale psy dalej słyszę rozdarte. Chyba są za mną. No babo!
<laughs> Elegancja. Blu, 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 blu. O, tu jest dużo rakiet, to się przyda.
Ale się kozde...
Chodź, Perla, starajmy się, wiesz, jakiś progres też robić, nie?
Właśnie, my se tak ganiamy w każdą stronę, a tutaj gdzieś trzeba zmierzać. O nie! Rojciu, widzisz czy gdzieś mnie?
Na łóżku?
<laughs>
Całą nagą?
Nieprawda.
A, wieczna niepewność. O, fuck! O, widzę, że tam masz.
Mam nadzieję, że oni się na mnie uwzięły teraz.
Nie, niekoniecznie, po prostu ja se poszedłem daleko.
Wszystkie. No to dzięki.
Ale spokojnie, już od tyłu je ostro cisnę.
Ale widzisz mnie? O, ja już cię chyba widzę.
Nie muszę cię widzieć, żeby ostro zapodawać.
Wziął tam u góry?
Widzę, ale nie wiem, czy ją dosięgnę rakietą, wiesz? Ajajaj, pięknie, Perla.
Dobra, ja biorę tego. O.
Ładnie.
Rozwalony. <laughs> Nie no, to po prostu to jest sweet.
Wiesz co, tak, to jest jedna z niewielu gier, gdzie od początku do końca się dość dużo dzieje i nie można narzekać na, wiesz, na nieatrakcyjność materiału pod względem kontentu i feature'ów.
Nic no, taki mamy przerywnik w oczekiwaniu na trójeczkę.
Dokładnie, Cenega podjęła się dystrybucji. Nie powiem, boję się, bo nie przepadam za Cenegą, no ale nieważne.
Właśnie. Na ten temat.
Szczególnie za polonizacją.
I co, jest już jakiś konkretny termin podany, data?
Tak, jakoś pod koniec stycznia, 26 chyba.
<laughs> Perli wtedy zaczyna się sesja.
<laughs> No to bardzo szybko ci się skończy.
<laughs>
Oh yeah.
No więc mnie nie będę mogła się powstrzymać, żeby zapodać, kurczę. <laughs>
Nie wątpię, skarbie. Wow, tam jest jakiś śmieszny dinuś, kurde, z czapką.
Tak? No to ja Dinusia już rozwalałam, chyba że ty jak masz.
Boże, co oni chlali.
<laughs> O.
A ja myślałem, że już przesadzili kurde, w pierwszym starciu.
Ej, my znowu nie mamy klucza, pewnie tutaj trzeba otworzyć następne drzwiczki.
Myślisz?
No, nie wiem.
Nie wiem.
Widzisz? O nie!
Czekaj. O nie, dobrze.
Otworzyłeś.
Double-barreled shotgun.
A tu jakaś strzelba.
Get it while it's hot.
Podwójny shotty. Aha, dobra, teleport.
Kurka? Co ja tak wolno idę?
Dobra, idź po tą podwójną strzelbę sobie. To może się przydać w zaistniałej sytuacji.
Idę, idę.
Aha.
Co ona takie spokojne nagle? O, dobra.
No tak.
Jakiś kurde jeszcze czerwony zapodaje. No baby, ale zatrzymać się na chwileczkę. <laughs>
Właściwie cały fan polega właśnie na tym, że one nie są spokojne.
Aha.
Aj, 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 aj.
Nie no, śmieszne to jest.
Nie no, fajnie to, znaczy fajnie wchodzi ta gra, fajnie. Fajny jest feeling w ogóle strzelania w tym wszystkim.
To jest tak kolorowo, no jednak drugie starcie to było zdecydowanie bardziej takie konkretne rozpierdziel.
Tak, właśnie jeśli chcecie właśnie drugie starcie, to zapraszam na kanał Szwagra, on tam ogarnia drugie starcie chyba, nie?
Tak, a właśnie, no dokładnie. No dokładnie, bo myśmy się mieli podjąć, ale pewnie doczekamy się już.
My się skupimy na trójeczce, która jemu z kolei nie pójdzie na razie.
No właśnie. No, także drugie starcie no, jak się mówi.
Ajajaj.
<laughs>
No, odkładamy, odwołujemy, no, będzie masa innych gier.
Odwołujemy do szwagra.
Odnosimy, no, czy jakoś tak.
Nieważne, wiecie o co chodzi. <laughs>
Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o jędrne cycki.
Ale szwagier nie ma jędrnych cycków.
Ale ma za to inne jędrne rzeczy.
<laughs> Skąd ty wiesz takie?
A, oj tam.
<laughs> Oj, Rojo.
Co tu się dzieje, Perla?
Z tobą nie może być chociaż raz normalnie? Nie, nie może.
Niestety nie.
Po co zadaję pytania, na które...
Widziały gały, co brały.
Właśnie, zadaję pytania, na które znam odpowiedź. <laughs> Nie może być.
Trochę tak. Dobra, chyba musimy iść w kierunku tam, gdzie jest cała ta wściekła zbraja.
Nie, ja musiałam wziąć życie, bo... Ja się schowałam do pudła i <laughs> do widzenia.
Perla, nie bądź rok, tylko napierdzielasz. Tam są te gnojki, czekaj, ja mam wyrzutnie, mam wyrzutnie, dobra.
Ej, jest pełno tych... Ej, czekaj, może jakiś granacik? No właśnie, rozwalasz tych konkretnych u góry?
Tak, tak, zaraz padnę, ale mam jeszcze życia, także spoko. Postaram się tu jakoś ogarnąć, dobra, respawn.
No kurna, wszędzie są.
Jestem koło ciebie, spokojnie, no, jedziesz.
No jadę, jadę.
Wal w beczki tam, gdzie jest to możliwe. Boże, wszystkie kolory tęczy.
<laughs> Nie no, byczki kuźwa se znalazły miejscówkę.
Czekaj, serious bomb. Ajajajajajaj, bardzo niemądrze.
Oj, oj, oj.
Pamiętaj o granatach, one się mogą przydać, jeśli je dobrze wycelujesz.
Dobra, dobra, na razie tutaj sobie. No nic, no ale chyba dobrze zmierzamy. Coś tam do przodu.
No tak, im więcej Mordoru, tym większe prawdopodobieństwo, że to jest ta droga.
Kuźwa, nie jęczę.
Dobra.
O nie!
Wow, zaś mnie oślepiło.
Tak! Fajnie, że ja mam... Idzie, że co one zniknęły wszystkie?
Może użyłaś poważnej bomby, bo tu coś takiego znalazłem.
Chyba użyłam poważną bombę, dokładnie. Gdzieś sobie tutaj zmieniałam i...
Ja też tak zrobiłem. Dobra.
No to teraz nie, jak nikogo nie ma, <laughs> pajolku.
Nie, nie, ja już zużyłem wcześniej, wiesz? Nie mam.
Gdzieś zrobię.
Pozbierajmy sobie chrums, chrums.
Ajajajaj, co tu się dzieje? Pure fun i Max Mordor.
<laughs>
Oj, oj, oj. A tu się przydaje solidna rakieta.
Może ja go tu pojadę z mojej... Dobra, nieważne.
Hehehe. Pamiętaj, jak ci braknie amunicji, wal bronią obuchową. Z sutkiem. <laughs> Ajajaj, coś mnie piecze z tyłu. Co tu się dzieje? Masakra.
Piecze cię coś z tyłu? Ej, widziałeś, jak te kwiatuszki, kurde, wiuchają na prawo i lewo?
Dobra, tutaj musimy iść. Tak.
Co to ma być? Że te dźwięki.
Tak, dokładnie. Wszystko się trzęsie.
Zaś te panie. Ja chciałam tym sterować. Nie ma, rozwalimy was za karę.
Tak, też tak na początku pomyślałem, że...
Kuźwa. To mu nogi odrypało.
Extra life.
Aha. Uważaj pani, kurna, na ciebie tutaj. Co, Rojo?
Dobra. Kochani, dziękuję wam serdecznie za tą strasznie wyborną, mocną, soczystą dawkę Mordoru w wykonaniu waszego ulubionego internetowego, gameplayowego, let's playowego, YouTube'owego małżeństwa w składzie moja kochana żona.
Ojej, Perla, ale się nagadał.
Oj tam, oj tam, Rojo również was serdecznie całuję, gdzie tylko tam chcecie.
<laughs> O, to będzie fajne, tak.
No, ta zaś swoje, dobra.
Patrzcie się w niebo, uhu!
Tak, dobra. Prawie RPG i elfy.
Patrz, ale patrz, gdzie ja idę, Rojciu. Tu zaczniemy nasz Mordor w następnym odcinku. Jesteś gdzieś tu?
Tak, jestem.
No, dobra.
I nie kuś, nie kuś, cwaniaro.
No to kończymy.
No, papatki, hejos.
Pa, pa.